W domu mi się dalej nudzi. Dalej mi nie dają jedzenia. Jestem taka chuda. Położyłam się co dopiero. A mnie nie dają ani w pizzy, ani gumy, ani nic. Tutaj nawet są gumy do żucia. Tutaj. Oni mnie otworzą. Jeszcze mnie okrzyczeli, bo zrobiłam burdel na chacie. Zrobiłem go tylko dlatego, że chcę jeść. No. No i co? No i co? Lepiej, lepiej, lepiej zaraz pójdę po kogoś i powiem mu, żeby mnie podniósł do kuchni i mi dał jakąś świeżą rybę lub mięso. A z tym lepiej chodziło, żeby lepiej się do mnie nie zapuszczali, jak im coś ukradną, bo wtedy ich ugryzę. Dobra, musimy obmyślić plan ataku. Ten pies jest jakiś nienormalny. On ciągle je. No właśnie. W ogóle. A tak w ogóle. To który to z was tak mówił? Kto z nas tak mówi? No i super, mówicie z tobie. Dobra, to sobie jacyś goście nie no. Nienormalnie niech się cieszą, że ich jeszcze nie zjadłam.